Nocą spojrzysz w niebo, czy nie myślisz wtedy, że jesteś całkiem sam na świecie i ogarnia smutek cię? Tyle gwiazd na niebie świeci, takie wielkie niebo jest, a ty przy nim taki mały i zgubiony czujesz się. Noc zapada, śpij spokojnie, nigdy już nie będziesz sam, bo dziś zaświeciła gwiazda, co nadzieję niesie nam. Odwiedziłeś świat na chwilę, bo cóż znaczy i 100 lat. Mały niczym kwiatu pyłek, który zaraz zmiecie wiatr. Noc zapada, śpij spokojnie, nigdy już nie będziesz sam, bo dziś zaświeciła gwiazda, co Niesie nam. Noc zapada, śpij spokojnie. Nigdy już nie będziesz sam. Bo dziś zaświeciła gwiazda, co nadzieję niesie nam.
Cały czas występuje chór. Pani Agnieszka nam gdzieś znikła, ale zobaczcie, jak świetnie śpiewają. I grają bez niej, ale zaraz ją zobaczymy. Teraz tutaj poproszę pewną solistkę, najmłodszą w tej grupie, Olę Olesiejuk z klasy pierwszej B. Ola Olesiejuk muzyką zajmuje się od 6 roku życia, więc troszeczkę już tych lat minęło. W tym roku skończy pierwszy stopień szkoły muzycznej. Na pewno masz nadzieję jeszcze na kilka stopni szkoły muzycznej, ale już życzymy Ci udanych egzaminów. To, co lubi w życiu najbardziej, to właśnie muzykę. Oprócz tego, że ją lubi, to jeszcze nauczyła się grać na fortepianie. A poza tym jest, tak jak o niej mówią, jest miła, potrafi wspierać inne osoby i co sobie bardzo cenią jej koleżanki i koledzy, to, że pomaga w rozwiązywaniu trudnych sytuacji. Ola zaśpiewa nam dzisiaj Do nocy tej.
Do nocy tej, nocy tej. Żyliśmy tu bez łaski Twej. Gwiazda i jej blask przywiodła nas do betlejemskich bram. Wśród bydląt dzieciątko śpi. Świat bez grzechu dla ludzi śni. Pośpieszcie, by zaśpiewać mu kolędę tę do snu. Bo nocy tej, nocy tej zrodził się światłość Pan ma światłość w sercu swym, w rączkach dziecięcych swych. On zdejmie z nas grzech i zło. On wskaże dziś drogę nam do Boga bram, do Boga bram, do Boga Ojca bram, do Boga Ojca bram, do Boga bram, do Boga bram, do Boga Ojca bram. Bo nocy tej, nocy tej zrodził się światłości Pan. Ma światłość w sercu swym, w rączkach dziecięcych swych. Do Boga Ojca niesie ją nam, wyuczyć, gdzie mieszka zło. On powie nam, co grzechem jest. Zbawienia łaskę da, zbawienia łaskę da. On wskaże nam drogę do gwiazd, do Boga Ojca bram, bram, do bram.
Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Kolejny solista, który wystąpi, to tak na specjalne życzenie. Będzie to Alan Szelecki. Alana już znamy od 3 lat. Pozostali soliści oprócz Oli Olesiejuk to są wszyscy z trzeciej klasy, więc nie wiem, kiedy ich zobaczymy. Chyba że na specjalne życzenie, bo oni kończą szkołę w naszym gimnazjum. Ale dlaczego Alan? Może na początek o Alanie parę rzeczy. Alan śpiewa nie tylko dlatego, że pięknie śpiewa i sam się tego nauczył, ale to są długie tradycje rodzinne. Sam zadebiutował pierwszy raz ze śpiewem podczas swojej pierwszej komunii świętej. Zaśpiewał wtedy psalm. Oczywiście śpiewał też przy bierzmowaniu. Możemy powiedzieć, on niech odwróci się tak z tyłu i pokaże, jakie ma z tyłu długie włoski. Pokaż, Alan, pokaż, pokaż. Ja chcę powiedzieć, o co chodzi. Pokaż.
Ale nie mam już.
Nie ma już. Ja chcę powiedzieć, że on miał taki strasznie długi ogonek, prawie do pół pasa, jeśli chodzi o takie włosy. No i zaproponowaliśmy śpiew jemu, Alan, wybacz, ale to muszę powiedzieć, psalmu na bierzmowanie. No i co wyszło? No i co? Warunek był jeden. Albo zostaje długie włosy, albo psalm. I wiecie, psalm, i wybrał psalm, więc ściął włosy. Bierzmowanie miał we wrześniu, więc zaśpiewał. Także dziękujemy Ci też za taki dobry wybór. Rosną włosy, to odrośnie, ale psalm zaśpiewał. I zaczynając od pierwszej Komunii Świętej rozpoczęły się jego występy na różnych konkursach i estradach, podczas wielu konkursów i uroczystości. Obecnie też występuje w zespole Chwilka, którym kieruje pan Ireneusz Parafiniuk. Bardzo lubi śpiewać i w tym kierunku chciałby się w przyszłości rozwijać. Ale o tą pastorałkę, tak, pastorałkę, którą on dzisiaj zaśpiewa, prosiłam go osobiście. Dlaczego? Dlatego, że 2 lata temu, jutro będzie 2 lata, 11 stycznia 2011 rok, tutaj właśnie między nami siedział ksiądz Pieńkowski. Wtedy po raz ostatni był tutaj właśnie podczas tego występu. Alan śpiewał w pierwszej klasie właśnie wtedy tego bosego pastuszka, którego zaśpiewa teraz ponownie.
I jak był nagrany film o księdzu Bieńkowskim, to na końcu jest taki piękny element, kiedy ksiądz Bieńkowski w takim świetle odchodzi, a w tle Alan śpiewa Pastuszka Bosego. Więc tą drugą rocznicę, wspominając naszego cudownego księdza, wspaniałego człowieka i też w ramach wdzięczności i pamięci Alan zaśpiewa właśnie Bosego Pastuszka. Bardzo przeżywa, więc prosimy o